Witam wszystkich cieplutko i serdecznie, z tej strony Doux albo Angel. Dzisiaj wam, kochani, pokażę na radiomix kropka p l jest, jest taka strona praca pasywna, praca pasywna. Ile tu można zarobić, kochani? Miesięcznie można zarobić niedużo oczywiście, ale czterdzieści złotych plus koszty prądu to dziesięć złotych. Trzeba się zarejestrować na tych wszystkich aplikacjach i najlepiej można na jakimkolwiek komputerze oczywiście za-, zarejestrować i zainstalować aplikacje z tych stron, ale ten mały komputerek Lenovo M siedemdziesiąt trzy spełnia wymogi, tam się instaluje Ubuntu na przykład i wgrywa Dockera i na Dockerze się instaluje te aplikacje. I wtedy on pobiera tylko dziesięć złotych na miesiąc, pracując non-stop przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, przez cały czas w miesiącu, przez trzydzieści jeden dni w miesiącu, to pobiera dziesięć złotych prądu, a zarabiasz na aplikacjach czterdzieści złotych. W sumie taki komputer kosztuje trzysta pięćset złotych. W tych granicach można go kupić, zużycie prądu to dziesięć złotych na miesiąc. Potencjalny zarobek to jest dwieście osiemdziesiąt złotych przez, za siedem miesięcy, bo trzeba siedem miesięcy czekać, aż y, uzbiera tam pieniądze dla was. Ale co siedem miesięcy wypłacacie sobie dwieście osiemdziesiąt złotych, tak? Więc tak to mniej więcej wygląda. Eee, I to jest strona praca radiomix kropka p l. Odnośnik do tej strony to jest strona strony praca pasywna. I tutaj macie tą stronę, która podaje, gdzie się zarejestrować, jak zarabiać. I to tyle, kochani, co chciałem wam dzisiaj pokazać. Dziękuję, do usłyszenia i pa pa.